Auć! Idź do Flynna! Nie ma czasu do stracenia!
Hej, jesteś Skylanderem, prawda? W super sposób ocaliłeś moją rodzinę. Kiedy dorosnę, chcę być taki jak ty.
Tak, jestem pewny, że Kali z chęcią mnie pozna. <laughs> Wcale się jej nie dziwię. Ha! Gotowy do drogi? Mój ty wielki Sky coś tam? Tak, już wkrótce Kali będzie gotowa na każde moje skinienie. Czy można się jej dziwić? Wystarczy na mnie spojrzeć. Bum! Widziałeś, jak to trafiłem? To wymaga umiejętności i wielu lat praktyki. Wiem, to wspaniałe, prawda? Podziękujesz mi później.
Posłuchaj, myślę, że musimy jak najszybciej odszukać tą Kali. To naprawdę niemiło odmawiać tej dziewczynie przyjemności poznania mojej osoby. <clears throat> Ja rozejrzę się z góry, a ty spróbuj znaleźć ją na ziemi. W różnych częściach Skylands dominują określone energie żywiołów. Jeśli wybierzesz Skylandera należącego do tego samego żywiołu, to zwiększy się jego moc i będzie mógł zdobyć dodatkowe nagrody. W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Notatka od Hugo. Owce należą do najbardziej przerażających istot Skylands. Ci Mabu, którzy przebudzili się po zaśnięciu w trakcie liczenia ogromnych stad owiec, często odkrywają, że zginęły im wszystkie rzeczy. Oczywiście zapytana owca nigdy się nie przyzna, że coś zabrała. Do otworzenia tej bramy potrzebujesz wodnego Skylandera. W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
W tej strefie silniejsze są Skylandery życia.
Hej, znalazłem Kali. Jest całkiem niezła. No i została uwięziona przez bandę mrocznych elfów. Musimy ją ocalić, żeby mogła się zająć ważniejszymi rzeczami. E, na przykład okazaniem mi wdzięczności. Bum! Tam, to działo może się nam przydać. Założę się, że jeśli uda ci się wspiąć do wieżyczki, to będzie można strzelić w zamki bramy.
Uciekaj przed drzewem.
Niech twój Skylander wejdzie do działa, potem strzel do zamków.
Chwilę! Jesteś Skylanderem, prawda? To niewiarygodne! Uratował mnie prawdziwy Skylander!
<clears throat> I ja również pomagałem. <laughs> Flynn, pilot balonowy we własnej osobie, <laughs> do usług.
Czarująco.
Tak, tak, wiem. Musisz się czuć onieśmielona w obecności najlepszego pilota Skylands.
Wiesz, że nie potrzebowałam pomocy. Miałam wszystko pod kontrolą.
Ależ oczywiście.
Ach, jasne.
<laughs> Tak, proszę pani, nie ma za co dziękować.
Sio, sio, podstępne bestie!
Hugo, daj spokój. To tylko owce.
I tu się mylisz, moja droga Kali. Te stworzenia tylko sprawiają wrażenie przyjaznych, przytulnych kłębków puchu. Ale wystarczy, że się odwrócisz, a zmienią się w potworne kłębki włóczki, śledzące złowrogimi ślepiami twój każdy ruch.
Hugo, przepraszam cię za te kłębki włóczki, ale udało nam się uratować Kali.
To raczej Skylander mnie uratował.
<laughs> O, Kali, nie przesadzaj z pochwałami. To zawstydzające. Całkiem na miejscu, ale jednak zawstydzające.
Hej, czy możemy zająć się ważniejszymi sprawami? Kiedy was nie było, znalazłem plany osnowy światła. Korzystali z nich starożytni, kiedy po raz pierwszy zbudowali osnowę.
Chwila. Myślałam, że to ty zbudowałeś osnowę światła.
I tak, i nie. Tak powiedziałem, że ją zbudowałem, ale tak nie było. Stara osnowa służyła do obrony przed siłami ciemności. Jeśli uda nam się zbudować nową osnowę, to może powstrzymamy Chaosa przed zdobyciem Skylands. A potem będziemy mogli pozbyć się tych podstępnych owiec. Dalekowidz pomoże nam w znalezieniu części potrzebnych do odbudowy osnowy, ale przeszkadza w tym ten przerośnięty krzew. Czy możesz nam pomóc, o wspaniały? Usunięcie tego krzewu może nam pomóc w znalezieniu wiecznych źródeł. Udało ci się! Och! Dalekowidz pozwala nam nie tylko na oglądanie odległych lądów, ale również działa jak wyrzutnia owiec. To wspaniałe!
Proszę, pokażę ci, jak to działa. Przypomina teleskop, ale ma również właściwości magiczne. Ten jest nieco zardzewiały, ale powinien nam pokazać, gdzie powinniśmy się teraz udać. Na tym polega jego magia.
Tak, widzę to! Pierwsze wieczne źródło, którego potrzebujemy, to powietrze! Osnowa światła była zasilana wszystkimi wiecznymi źródłami. Jeśli zdobędziemy powietrze, to rozpoczniemy odbudowę osnowy. To warownia burzy! Mroczne elfy musiały znaleźć wieczne źródło powietrza, ale coś się stało. To miejsce jest kompletnie zniszczone.
Mój balon potrzebuje czegoś... czegoś, co go przepchnie przez tę burzę.
Masz na myśli napęd, geniuszu?
Nie, nie, to nie to. <laughs> Jesteś taka słodka, kiedy ze mną flirtujesz. Mam! Potrzebny jest nam jakiś napęd.
Naprawdę? Naprawdę? Dobrze. Wszyscy wiedzą, że mroczne elfy strzegą podniebnych doków. Ich elitarne statki powietrzne mają potrzebny nam napęd. Wiesz co, Mondralo? Wracaj do swojego balonu. Zaznaczę ci to miejsce na mapie wielką kredką.
Hej, uwielbiam kredki!
To niezwykle ważna misja. Poszukaj Flynna, kiedy będziesz gotowy do drogi.
Posłuchaj, jeśli szukasz przygód, to trafiłeś do właściwej dziewczyny. Przygody wymagają przygotowań. Jeśli ty lub ktoś z twoich przyjaciół Skylanderów będzie potrzebować treningu, to mogę mu zaproponować odpowiednie wyzwania. Odwiedź mnie.
Una noche al caminar yo veo que cosas son idénticas sin ser igual. Una noche al caminar yo veo que cosas son idénticas sin ser igual.